Elo, elo. Jestem w ciężarówce i kurwa jestem w kraju, kurwa, Niemcy, Szwaby, Belgia, jeden chuj. Siedzę, opierdalam się i chuj z tym. Po robocie. Jebać to w dupę. I chuj. Kurwa, takie jebane korki, takie zjebane Niemcy mają zasady, pojebani Niemcy mają we łbie, pierdolę takie filmy, kurwa, z Turkami, kurwa, chuj wie. Niektórzy tirowcy są tacy pojebani, że ja pierdolę, że mi się kurwa rzygać chce. Ja pierdolę, takie kurwa załamanie nerwowe, że ja pierdolę. Jeszcze kurwa kawałek kombajnu trzeba było przywieźć, kurwa, no, dwie przyczepy, jeden chuj. Jeszcze kurwa u Szwabów deszcz pada, pizga jak w Kieleckim. W sumie to mnie nie dziwi. Kurwa jakieś kurwa przyczepy, kurwa. To są też kurwa jakieś samochody wyścigowe, skurwysyny mają jakieś szwabskie puchary, chuj z tym. Jebać ich w dupę, kurwa, Szwabów jebanych. Zawsze nienawidziłem Niemców, więc chuj im w dupę, kurwa. Kurwa, ale szcza tutaj jak chuj. Ja pierdolę. Kurwa, takie jakieś załamanie nerwowe, że ja pierdolę. Kurwa. Kurwa mać.